Wejdź na stronę w w w kropka enta kropka com kropka p l. Wybierz zakładkę Kontakt, a następnie z listy rozwijanej wybierz Serwer. Wpisz swój login i hasło, które zostało przesłane do Ciebie mailem lub S M S-em. Po zalogowaniu wybierz pliki, aby przejść do zawartości. Koniecznie wybierz folder ze swoim imieniem i nazwiskiem. Aby wgrać dokument, wybierz znak plus, a następnie nowy folder. Nazwij go, na przykład, nowa sprawa. Nie używaj polskich znaków ani spacji. Następnie kliknij w strzałkę. Aby wgrać dokument do tej sprawy, otwórz folder i kliknij znowu w znaczek plusa, a następnie wybierz Wyślij plik, aby pobrać dokument z dysku swojego komputera. Pamiętaj, nazwy wgrywanych plików muszą być zapisane czcionką bez polskich znaków i bez spacji. Tworzenie oraz wgrywanie dokumentów szczegółowo opisano w instrukcji. Jeśli chcesz usunąć plik, zaznacz checkbox przy właściwym dokumencie i wybierz przycisk Akcja, a następnie wybierz Usuń. Jeśli chcesz sprawdzić swoje dane lub je zaktualizować, wybierz po prawej menu, następnie ustawienia. Możesz wgrać swoje zdjęcie. Pamiętaj, jeśli zakończysz pracę, wybierz menu po prawej, a następnie koniecznie wybierz Wyloguj. Zawsze możesz skontaktować się z nami pod numerem infolinii dwadzieścia dwa sześćset sześćdziesiąt dwadzieścia trzy sześćdziesiąt trzy lub napisz na tech małpa enta kropka com kropka p l.